Ciąg arytmetyczny AN jest określony następującym wzorem. My musimy wyznaczyć różnicę tego ciągu. Różnicę ciągu najłatwiej jest wyznaczyć, gdy znamy dwa kolejne wyrazy ciągu arytmetycznego. Wówczas od tego drugiego odejmujemy pierwszy i mamy tą różnicę, czyli liczbę, o jaką różnią się dwa kolejne wyrazy ciągu. My w tej sytuacji mamy podany wzór ciągu arytmetycznego, no i z tego wzoru możemy sobie wyliczyć dowolny wyraz. Wyliczmy zatem na przykład pierwszy wyraz ciągu, czyli a1, czyli w miejsce n podstawiamy jedynkę, czyli mamy minus 2 razy 1, minus 2 razy 1 plus jeszcze 1, to się równa minus 2 plus 1, czyli minus 1. Zatem pierwszy wyraz ciągu jest równy minus 1. No i teraz policzmy drugi wyraz ciągu, czyli w miejsce n podstawiamy dwójkę. Minus 2 razy 2 plus 1 to się równa minus 4 plus 1, czyli minus 3. Zatem nasza różnica ciągu, czyli r, jest równa drugi wyraz minus pierwszy wyraz, czyli a2 minus a1 to się równa minus 3 minus minus 1, no i to jest równe po prostu minus 2. Ten pierwszy wyraz jest o 2 większy od drugiego, różnica jest równa minus 2, czyli zaznaczamy odpowiedź C.